Pozycja pleców, mamy wpięte hooki, zapięty czysty pas. Będziemy dążyli do skończenia przeciwnika. Tutaj, żeby tego dokonać, będę szukał wykluczenia jego prawej dłoni, tej, która jest w tym przypadku niekontrolowana pod pachą, tak? Czyli nad tą ręką będę miał swobodę jej prostowania i zginania. Czyli tak, pierwszym ruchem, który będę tutaj się skupił, to jest wybranie sobie tej dłoni w dowolny sposób. Przechwytuję, następnie otwieram ją, wypinam hooka i wpinam swoją piętę przed jego łokieć. Z tej pozycji mogę się lekko odsunąć biodra, po to, aby za chwilę moje kolano, które jeszcze jest tutaj przy linii jego barków, weszło na bark, tak? Czyli jestem w tej pozycji. Stąd łapię się za piszczel, szukam przepięcia do trójkąta. W tym momencie nasz przeciwnik już jest bardzo niemobilny, dzięki czemu możemy go już zacząć poddawać. Ta pozycja może już nam służyć, żeby go poddać, ale chcemy finalnie przepiąć tę stopę na drugą stronę, tak? Z tej pozycji mamy na początku dostępną tą rękę, możemy iść tutaj po balachę, możemy próbować kończyć go kimurą, bądź standardowo pójść po trójkąt, który będziemy dopinali poprzez wyprostowanie moich bioder, co będzie skutkowało tym, że jego szczęka, tutaj broda, będzie wchodziła pod moją piszczel, tak? To będzie taki ruch. Żeby tego zrobić, nie będę chciał na pewno iść w lewą stronę, bo za każdym razem jak będę szedł w lewą stronę, mój trójkąt zacznie się rozpinać, tak? Przez co dążę zawsze, aby wejść na prawą stronę, tu go odwracamy, tak? Jeżeli on by miał te ręce złączone, tak? Czyli to zostaje nam tylko możliwość poddania go przez trójkąt, bo nie jestem w stanie rozerwać tych chwytów. Staram się jak najdalej sięgnąć po nogawkę, po spodnie. Tutaj wspinamy się zawsze po przeciwniku i wychwytuję go pod kolanem. W tym momencie już, gdy mam go zablokowanego, moje biodra będą szły do przodu, a kolano będę przyciągał, tak? Tu wchodzi bardzo ciasny trójkąt.